Właściwie wszyscy paneliści byli zgodni. 25 lat to jest zdecydowanie okres wielkiego sukcesu Polski. Sukcesu, o którym nie marzyliśmy, mówię my, czyli ludzie Okrągłego Stołu czy Sejmu Kontraktowego 25 lat temu. Natomiast trzeba myśleć o przyszłości i takie głosy z sali padały.
Udało nam się osiągnąć niewątpliwie dużo więcej, aniżeli zamierzaliśmy, na przykład w okresie Okrągłego Stołu czy w planie transformacyjnym lat 89, 90, 91. Więcej. Uważam, że <clears throat> udało nam się osiągnąć więcej, aniżeli marzyliśmy nawet. Najkrócej mówiąc, 25 lat i Polska roku 2014, Europa roku 2014 w stosunku do tego, <clears throat> co pamiętamy z roku 89 czy 90, to są jakby zupełnie dwa różne światy. To są dwie różne rzeczywistości, które dalece wykroczyły poza nasze oczekiwania.
Mam nadzieję, że kolejne wybory będą przykładem odpowiedzialności w sposobie myślenia o przyszłości państwa. No i mam nadzieję, że te wielkie wyzwania, przed jakimi stoimy, na przykład infrastruktura, konieczna reforma finansów publicznych, konieczna reforma systemu podatkowego, czy też szeroko rozumianego wymiaru sprawiedliwości, to są wszystko wyzwania, przed którymi stoimy.
Młode pokolenie, które dzisiaj dochodzi do głosu, które dzisiaj zajmuje coraz istotniejsze funkcje w biznesie, w państwie, w mediach, nie za bardzo czuje potrzebę, żeby ten sukces przenosić na sferę publiczną. To nie jest przypadek, że kluczowe stanowiska w tej sferze publicznej zajmują ludzie z pokolenia transformacji, którzy tę transformację robili. Powstaje wielkie pytanie, w jaki sposób możemy czy zachęcić, czy uświadomić po prostu pokoleniu, które dzisiaj dochodzi do głosu, że jeśli się nie zaangażuje, jeśli nie weźmie odpowiedzialności za losy tego kraju, czy nawet szerzej Europy, bo to dzisiaj wyzwania są europejskie i chyba akurat młode pokolenie doskonale to rozumie, No to wówczas będziemy mieli jakąś wielką pustkę. Wówczas do głosu dojdą najgorsi, a nie najlepsi.
Gdyby udało nam się stworzyć taki program, w którym doświadczeni liderzy dzielą się tym, jak robić politykę, jak wspierać przedsiębiorczość, jak aktywizować społeczeństwo, to wydaje mi się, że bylibyśmy w stanie młodszemu pokoleniu podpowiedzieć, jak lepiej odpowiadać na wyzwania przyszłości. A to będzie bardzo potrzebne, bo świat staje się coraz bardziej złożony, jest w nim coraz więcej ryzyk, coraz więcej zagrożeń. No i to właśnie oni będą musieli, to właśnie my, to właśnie oni będziemy musieli na to odpowiedzieć. A wiedzę możemy czerpać tylko od tych, którzy taką wielką zmianę przeszli.
Ten skok, który kultura narodowa wykonała w ciągu ostatnich 25 lat, to nie jest skok ilościowy, to jest skok jakościowy. Jeżeli jedna z najbardziej liczących się gazet światowych, Guardian, nazywa Polskę kreatywnym zagłębiem Europy, a całkiem ostatnio przestrzega, mówi: uważajcie, bo najpierw przyjechali hydraulicy, a teraz nadciągają artyści. Że najpierw potrzebowaliśmy polskich hydraulików, a teraz potrzebujemy polskich kreatywnych ludzi. To jest dla mnie, to nie jest zmiana ilości, a to, że mamy więcej międzynarodowych karier wśród polskich twórców. To jest zmiana jakościowa w postrzeganiu Polski. Co to znaczy? To znaczy, że ta wartość dodana do produktu jakiegokolwiek, który się wywodzi z Polski, czy to jest jabłko, o którym mówił pan premier Jagieliński, czy to będzie węgiel, czy samochody robione pod obcymi markami, to nie ma żadnego znaczenia. Przychodzi z wartością dodaną, że to jest coś, co powstało w kreatywnym zagłębiu Europy i już z samego tego powodu zasługuje na uwagę, szacunek. Ten efekt jakościowy nie zmierza w stronę efektu wow, on zmierza w stronę efektu o, ci Polacy to oni jednak coś potrafią. I to jest, moim zdaniem, to jest przyszłość polskiej gospodarki.